Dobra, uciekaj ode mnie.
Ja dzisiaj chyba z pięć dzieci już zabiłem, co?
A potem wróciłeś do domu i zagrałeś w Minecrafta, tak?
Tak jest.
Dokładnie tak.
<laughs> Jesteś tępy.
Nie, ja jestem chory po prostu. Okej, no i teraz tu jest tak przytulnie, chłopie. Ja cię aż zaproszę w gości, naleję ci herbatki, co ty na to?
Oczywiście, tak.
Wiesz co? Patrz, mam pomysł, mam pomysł, bo generalnie ja jestem inteligentny, nie to co wy.
Tak. Tak? Coś powiedziałeś?
O Boże.
Zepchnąłeś go?
Tak.
Jak rozumiem, nie oddasz mu nic z tego, co mu zarobiłeś.
Oddam wszystko. Boże, zamknij dupę.
Tak.
Zabiorę tylko jedno może.
Nie, nie no, tylko się, tylko się zastanawiałem.
Okej, przekonał mnie, jednak nie oddam mu od tak.
Ja jestem okej.
Potrzymaj mi.
Idzie na mnie teraz. Ale co?
Spadnij, zabij się, szmat. Ile tego gówna.
Już spadnij, zabij się, szmato, po czym sam upadłeś.
A, e, fajny piec masz, Natan, muszę przyznać.
Jaki piec.
Bo jestem takim geniuszem, że zamiast po prostu skraftować swojego kobla piec, to ukradłem, skraftowałem kilof, wykopałem twój piec i zabrałem go.
<laughs> Nie mogę.
Jestem genialny, wiem. Wiem.
Jesteś tępiutki.
Jesteś głupi.
Tfu ci na matkę, szmato. Matkę po matkę. <laughs> Znaczy wiesz, ja tam na przykład żyję w epoce kamienia dalej, ja nie wiem co to metro.
On nie wie, co to lód nawet, bo jest.
No, lód, chłopie, ja widziałem, ja widziałem z daleka ten lód na tym metrze i mówię, co to jest? Co to jest?
I mówisz uga buga, u,
Uga buga. U, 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 u.
Ja,
uga buga, unga bunga.
Kali, Kali widzieć lód, Kali, zamrożona, Kali, Kali nie wiedzieć co to, ja nawet nie wiem co to woda przecież.
Kali widzieć lód, Kali nie wiedzieć co to. Kali widzieć zamrożona.
Zamrożony, y, ko, nie, y, Kali widzieć, Kali widzieć zimny ogień.
Zamrożona. Zimny ogień. Jak każdy młody biznes.
Aha, już.
Aby unikać
Podatków idzie się zabić.
podatków, nie, podatków oraz płacenia za jedzenie, idzie się zabić.
Tak.
Czy wszystkie pizze zabrałeś?
Ej. No oczywiście. Ej, wiesz, wiesz czemu mówią na mnie Blazeborn?
Jesteś gruby. Ale posłuchaj mnie, czekaj, posłuchaj mnie.
Wiesz czemu mówią na mnie Blazeborn?
Ale posłuchaj mnie, posłuchaj mnie. Pizzę jedz, kiedy masz trzy głodu, bo one siedem dają głodu.
Wiesz czemu mówią na mnie Blazeborn?
Ale...
Przecież on zje pizzę.
Wiesz, wiesz czemu mówią na mnie Blazeborn?
On przecież zje pizzę pewnie jak będzie miał tylko jeden uży... będzie miał.
Bo on ma down.
Czekaj, miałem ci nalać lawy, czekaj.
Tam, no. Dzięki.
Uwielbiam pisać lim n do nieskończoności.
Lim... O, uwielbiam granicę. Uwielbiam granicę. Zofii Nałkowskiej.
Am stół. Usiądźcie ładnie. Masz downa jednak, wiesz? Czyli mąki.
Miałem skoczyć gotowy.
Ale delektuj się tym.
Jeszcze. Wiesz czym się delektuje? Wiesz czym się delektuje, Nathan? Delektuje to się tym.
Twoją starą.
Podnio- rzuciłem, podnieś to debilu.
<laughs>
<laughs> Rozumiesz, po prostu się odwracam i chłop, chłop mi pluje w mordę jedzeniem.
Mam taką? Smaczne jest. Ale szmata, zamor- zamorduję kogoś. Zamorduję kogoś. Gotuję, a wy mi śmieci rzucacie.
Jaki śmieci, to są twoje kłody, to są twoje kłody, tylko w innej formie.
Ej! Chcecie... Weź podziel się z kolegą pizzą, mog? Kacper.
Krzyśkowi jest coś nie tak.
<laughs> Ja nie widzę problemu. Nawet owce patrzą na niego.
Krzysiek.
Mogę wam przyrządzić jeszcze casadelle albo burrito. Co chcecie? Chcecie burrito?
Pra- pra- Prawie, zjad, pra, prawie zjadłem kok.
Patrzcie wam burrito. Potrzebuję ryżu. Gdzie jest ryż?
Zjadłeś kok i bols?
Nie inaczej.
Te krzesła na środku domu są takie cudowne, marzyłem o takich zawsze, wiesz? Żeby mi pomagały w chodzeniu.
Czy źle są postawione? Są źle postawione na ten. Lepiej. Zjadłem, okradłem.
Dobra, przyszliśmy, zostawiliśmy syf w domu.
Cze... <laughs>